Czy kiedykolwiek czułeś, że stoisz w miejscu otoczony swoimi marzeniami, które wydają się być jedynie odległym wspomnieniem? Wyobraź sobie, że każdy krok, który podejmujesz, jest jak wskazówka w zegarze. Z każdą sekundą zbliżasz się do spełnienia swoich pragnień. Wielu z nas zna historię ludzi, którzy przytłoczeni przez przeciwności losu, w końcu odnaleźli w sobie siłę, by zmienić bieg swojego życia. Przykład? Młody mężczyzna, który z dnia na dzień stracił pracę, postanowił nie poddawać się i założyć własny biznes. Dzięki determinacji i pasji jego firma stała się sukcesem, a on sam wzorem do naśladowania dla innych. Nie pozwól, by strach przed porażką trzymał cię w klatce. Wstań, weź głęboki oddech i krocz ścieżką, która prowadzi do twojej wielkości. Dzisiaj jest ten dzień. Wykorzystaj go, by zrealizować swoje marzenia. Siła jest w tobie, więc uwolnij ją i zacznij działać.